W poprzednim odcinku.
Pójdę przodem, bo mam cięższy kaliber.
Aha.
Wiedziałem! Ja wiedziałem! Oh fuck! Oh shit!
O matko jest!
Pomocy! Pomoc! Jezus Maria!
E, uwaga! Uwaga!
Niemożliwe, czyżby nie? A jednak.
Oh.
<laughs> To ja, to ja na ciebie czekam, bo tutaj sceneria nie wygląda za fajnie.
God damn it. Zaraz się przekonamy.
Sam nie chcę tędy iść.
Przede wszystkim latarka, po pierwsze, po drugie mam wszystkie moje bronie.
Morfina!
Broń jakaś.
Strzelba! Nie, znalazłem strzelbę.
Ja też. I magazynek do broni i...
Morfinka jeszcze leży tutaj.
I patyki.
Kolejna strzelba i... Patyk! What the fuck? Czemu tu tyle morfin leży? Co to ma znaczyć?
Eee, to jest chyba jakaś sugestia.
No dokładnie.
O!
Co? Ty już poszedłeś? O Boże.
Eee, widziałem tam dużego. Franka tam widziałem. Wow, wow!
What the fuck? Co to jest?
Nie wiem.
Czy się możemy do tego zbliżyć? Co, ja pójdę przodem.
No, idź.
Poświęcę się. O, ała! Fucking shit! Okej, nie można. Albo chyba trzeba przebiec. Jest, zabiję go!
Ała!
A, a. Jak my mamy to przejść, jak ten duży nam stoi na drodze?
Ups! Eee, trzeba go zabić? O!
Wracaj się, wracaj się! Widzę tylko, jak eksterminujesz wszystkich.
Ała, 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 ała! Umieram. O Boże!
To ulecz się, to masz...
Jeden!
Jezu, ale ich tam jest!
O matko, mam jeden zdrowia!
Boże!
O matko, mam jeden zdrowia!
Dawaj, uleczaj się, tam masz pełno morfin. Tam masz pełno morfin z tyłu!
No lecę, lecę.
Ale ten...
Lecę, bo chcę.
Duży do nas nie przychodzi.
Moment.
Au!
Mam coś do Glocka?
Au! Au!
No coś niby mam.
O, fuck, shit, wracaj się. Equip. Nie, trzeba go...
Eee, skończyła mi się amunicja.
Trzeba go wymanewrować tutaj chyba.
Może.
Muszę się uleczyć, poczekaj.
Probably.
Poczekaj, muszę się uleczyć. Jest jakaś morfinka. Zabrałeś mi morfinkę ostatnią.
Eee, chyba jest jeszcze jedna.
No... No nie.
O, tu, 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 tu.
<laughs> Szybko. Jest, dobra, mam. On tu już idzie? Nie.
Eee, chyba sobie poszedł. Nie, jest tutaj.
Ej. Tam jest jeszcze drugi, dobrze widziałem?
Nie, mnie się błysnie.
Kolego, możesz się kurna ruszyć? Chyba trzeba go załatwić, nie? Tak, tam jest jeszcze drugi.
O, idzie, idzie.
O, shit!
Wkurzył się.
Aaaa.
Okej.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
No tą maszkarę ośmiornicę trzeba załatwić.
A, poczekaj, poczekaj, czekaj, bo muszę trochę przyciszyć jednak grę.
Dobra, spokojnie. O, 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 się. To ściszaj szybciej.
No już, ściszyłem. Nie panikuj.
Uważaj. <laughs>
Co jest? Pali się, atakują cię, czy co?
No wiedźma mnie atakuje.
O, okej.
Tego się nie da zabić, a jednak da. Okej.
Dziwne.
Okej, ostatni magazynek i kolejny wielkolud, no.
Ej. Ostatni nabój.
God damn it.
Ej, no Franki, no weźcie, no, panowie.
No, na, na tym pomoście nie możemy go wymanewrować, niestety. Trzeba znowu go chyba zabić.
Ja mam tylko jeden nabój do shotguna, także raczej wiele nie zdziałamy.
Nie chcieliśmy tego, ale jest... Jesteśmy zmuszeni cię uśpić. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
I koniec w moim przypadku. I tu koniec.
Oj!
Ej, czekaj, czekaj, mam jeszcze jeden magazynek.
Ostatni nabój! Musisz go wykończyć. Jak go nie wykończysz, to mamy przerąbane. Okej.
Dwa naboje.
Genialnie, ja już mam tylko pałkę.
No co, to kolejny dzień pałowania w twoim wykonaniu i...
Uwaga, uwaga, ośmiornica! O, au! Oh shit! Magazynek zabrałem!
O, fuck!
Oh shit! No idź!
Eee...
E, prawo czy lewo?
Nie wiem, ty idź prawo, ja w lewo.
Na pewno? Chcesz się rozdzielić.
Chyba nie mamy wyjścia.
Dobra, dobra, au! O shit! Au!
Ała, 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 ała.
No to ładnie.
O Jezu!
Au. Au! Chyba zginę. Zginąłeś.
Tak, zginąłem.
Shit. No, jeszcze mogę się uleczyć.
I całe moje ciężko wypracowane E Q poszło się...
I widzę amunicję. Widzę amunicję. I widzę kolejnego wielkoluda. No to jest jakaś po prostu paranoja. Och. Dobra. Mam na ciebie czekać?
Nie, to jest po prostu niezbalansowany poziom trudności.
<laughs>
Ała! To bolało!
Spokojnie, damy radę.
Ała! Ała! Ała!
Ty wielkolud do mnie idzie, no to są jakieś jaja.
No! No come on!
Ginże. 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 Nie. Nie. Stój. Niedobry. No kurna.
I jeszcze jeden, i jeszcze raz.
Jest. Pozbyłem się go, dobrze.
Widzę.
<laughs> Ała. Ała. Fuck. Jestem już na końcu drogi. A twoja droga to chyba...
Fuksiarz!
Twoja droga jest chyba yy, ślepa, z tego co mi się wydaje. Chociaż, o fuck. Chociaż może mi się tylko wydaje.
Ała, ała.
Kurna, no te ośmiornice mnie tak wkurzają.
No!
Jakbyśmy chcieli się ich pozbyć, byśmy całą amunicję stracili na nie.
Dobra, tak jak...
Widzę koniec drogi.
Ale tak jak...
Nie, twoja droga też może przejść, także spokojnie możesz iść. Ale, kurna no. A, wiem, trzeba skakać. Jak skoczysz, to cię nie uderzą.
A, okej.
Teoretycznie. Ała.
No niby to działa.
<laughs> Dobra, jest!
Hop, no, hop.
Udało się! Morfinka i amunicja! Je. <laughs> O!
O Jezu.
Znalazłem rewolwery. Jeden zostawię tobie.
Dzięki.
I amunicję do pistoletu też ci zostawię, bo jestem dobry.
Dzięki.
<laughs> I, i, i to wzruszenie w głosie.
No. To jest tak bardzo urocze w moim wykonaniu.
<laughs> Oscar się należy.
O!
Co się tam dzieje?
Ała! Ała! Ała!
Widzę cię, widzę cię, jest, widzę światełko.
No!
No nie, no błagam. Serio? <laughs> To już była końcówka. <laughs>
To jest jakieś przegięcie pały po prostu.
Spokojnie, poczekam.
Drogi pamiętniczku, tego się nie da przejść.
A propos pały, dawno nie używałem pałki. Chyba czas, chyba czas, ale policyjnej oczywiście.
Coś sugerujesz? Mhm.
O, nie wiem, o czym ty myślałeś.
No, nie interesuj się.
<laughs> Nie, nie interesuj się. Idź moją drogą, jest łatwiejsza.
Mhm, na pewno.
Bo, bo serio, no skoro mi się udało tak szybko, no to jest łatwiejsza, tak?
Tylko niech mi się stamina zregeneruje.
Mhm. No spokojnie, mam czas, poczekam.
Ała. O.
Napiję się w, ty, w tym czasie, jeżeli pozwolisz.
O. O.
O, o tak.
A poczekaj, poczekaj. Czyżby to już koniec?
Jaki koniec? Jesteś na początku samym, ty, hello.
Co?
<laughs> Coś ty... <laughs> Coś ty zrobił.
Boże, a ja myślałem, że to pójdzie tak łatwo i przyjemnie. Że już mi gra dała to spokój.
<laughs> Nie wiem, odwróciłeś się o trzysta sześćdziesiąt? Nie, o sto osiemdziesiąt.
Możliwe. O, to się przyda, to się przyda, to się przyda, to się bardzo, bardzo, ale to bardzo przyda. Dobra, to najwyżej będę zajączkiem.
Poczekamy, a tutaj, czekaj, nie, nie została dla ciebie morfinka niestety.
No. Jestem zającem! Hop, hop, hop.
Widzę, widzę cię, widzę twoje światło, jest dobrze.
Ej, no ale bez kitu, no to wygląda, jakbym skakał, no. W skali komiczności od jeden do dziesięciu, ile?
Co ty robisz, przepraszam bardzo?
No, mówiłem ci przecież pięćdziesiąt razy. Jestem zającem.
<laughs> O, nie zgiń, błagam cię, nie zgiń.
No!
Jest. <laughs> Masz morfinkę?
Tak, mam.
Dobrze, dobrze, dobrze. A jak ja mogę widzieć twoje życie? Aha, jest, tutaj widzę, dobra. Okej.
Dobra, to ja biorę rewolwer.
Możemy, możemy kontynuować, rozumiem.
Tak, w końcu.
Dobrze. Czekaj, czy coś tutaj jest do zebrania? Jest tylko pałka, patyk, drugi patyk i nic więcej.
Patyk.
Shit. No dobra, no, musimy iść dalej.
No weź sobie patyk, chociaż na pamiątkę.
Nie chcę patyka, no zwariowałeś.
No co ty?
Mam pałkę, mam pałkę.
Pamiątka z bardzo przyjemnych doświadczeń.
Mam pa... Oh fuck. A ciebie odłączy.
O dziwo nie.
A to, o, to bardzo dobrze, bo tu się dzieją straszne rzeczy.
Dunno.
To jest ten las, no nie.
A, tutaj będą nam te trupy z drzew spadać.
Wisielce, tak.
E, mieliśmy małe problemy techniczne.
Słyszałem wszystko.
Ale mam nadzieję, że to wytniesz.
Oczywiście.
No wiesz, sprawy prywatne i takie tam.
No nie no, oczywiście, tak. Jeżeli cenisz sobie swoją prywatność, to jak najbardziej.
Ja twoją cenię.
No. Tylko że mi nie ma kto przeszkadzać. <laughs>
No, takie plusy mieszkania samemu.
Oh yeah. Poczekaj na mnie! O fuck!
O fuck! Jaka impreza!
Yes! Czekaj, muszę zmienić broń.
Ale przynajmniej ten rewolwer jest w miarę dobry, bo jeden strzał i zabija.
O, to trochę jak w Morderze. Okej, spokojnie, spokojnie. Troszkę żeś... Yy, eksplorujmy troszeczkę, co? Bo tutaj mogą stafy leżeć jakieś.
Tak, więcej patyków. Uj.
Nie!
E, poczekaj, obadam sytuację.
Czy to jest gościu z piłą?
Wiem, że tu jest snajperka.
Gościu z piłą gdzieś jest.
Czemu tu nie ma granatów, ja się pytam.
I się zbliża. Nie no, to z tego budynku jest, no on tam jest. Ja idę... Czekaj, zbadam jeszcze tutaj. Nie, nic tu nie widzę, dobra.
Dobra, idź.
Okej, no chyba musimy tam... Chyba musimy tam wejść.
No to wygląda, nie mamy wyjścia.
Okej.
Spokojnie, spokojnie.
Ja nie chcę tu być.
O, jest tu, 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 tu!
Gdzie? A, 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 a.
O! Przez okno, przez okno!
Jest. O, fuck. Mała panika, ale już wszystko. O, fuck! Mam nadzieję, że on nie wyjdzie przez okno.
Nie, nie powinien.
Dobra.
Ja już tam lecę.
Dobra, dobra, czekaj, ja tylko... O, shit.
Lecę do ciebie!
Rewolwero. Jebut! I jebut!
No niestety...
Mamy, mamy go z głowy.
Serio?
Tak.
No to dobrze. Coś pod deskami? Nie, nic pod deskami nie ma.
Inventory full. Kuźwa, szybko.
Co tam masz? Co tam masz? Co tam masz?
Ej, jak się wyrzucało? Shit! <laughs> Zabrał mi. No, ale mam jeszcze jeden, okej, dobra.
Czekaj, jak tu się zmieniało tryb? A, Z.
Y, Zetką. A tu mamy jeszcze tego. Y, zobacz, co to jest za broń? Pistolet ten taki dziewięciostrzałowy, czy jakoś tak?
Donator only.
Ale to, tu. No właśnie, widziałeś. Ja już mam inventory full, także. Poczekaj.
No ja w sumie też.
Czekaj, tylko się zaopatrzę w to. Mówisz, zetką jest, tak? Pojedynczy? Dobra.
Tak. Dokładnie.
Okej, gotowy.
I tu jest jeszcze jedna strzykawa.
Nie już mam inventory full? Nie.
Wszyscy mamy inwentory full.
Po prostu mam limit wykorzystany. Okej, przechodzimy.
Dobra, przechodzimy.
Oh.
Lecimy na Szczecin.
Fucking shit.
A teraz to pytanie, czy znowu mnie wywali? Czy może niekoniecznie?
Proszę, żebyś był. Jesteś. Jesteś, jesteś. Chyba nasze problemy się skończyły, co? Czy twoje?
Prawdopodobnie tak.
Oh yeah! Bardzo mnie to cieszy.
No, cieszmy się i... Czekaj, czy, czy to nie jest ten psychiatryk?
Czekaj, nie widziałem. Tak, to jest tu.
Tak, to jest psychiatryk.
What the fuck? Jeszcze wielkolud. No to są jakieś jaja. Marnujemy na niego amunicję? Serio?
Tak.
Okej, no dobra.
Akurat mi się amunicja skończyła i... Nie, nie chciałem konsoli odpalać i... Czekaj, czekaj, bo ja sobie muszę tutaj...
Kolejny wielkolud, kolejny wielkolud, kolejny wielkolud.
I już!
Aaaa! On tu idzie.
O, fuck, fuck, nie, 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 zmieniaj!
Koniec ammo! Koniec ammo!
No, co?
Uważaj, uważaj. Jest.
Wow! Przez chwilę moja postać się zastanawiała, hmm, pistolet, hmm, popatrzę sobie na niego, hmm, tutaj jak fajnie w ogóle, elegancko, no piękny pistolet, no, doprawdy, to jest bardzo piękne.
Dobrze. <laughs>
O, chyba powinienem zastrzelić tego tutaj wielkoluda. Ciup.
I się udało. Czekaj, bo znalazłem.
E, tu jest jakieś zejście.
Co się tam dzieje? Poczekaj na mnie.
Tu jest jakieś zejście na dół.
Poczekaj na mnie, poczekaj.
Ale tam słyszałem też jakieś krzyki, które...
No bo tu są jakieś, tu są te drzwi, to przez nie można przejść? No.
No właśnie, tylko dziura nam została.
God damn it.
A słyszałem tam jakieś krzyki.
Oh shit. Kto idzie pierwszy? Graba. E, papier, kamień, nożyce.
Eee. <laughs>
<laughs> Tylko jak to odróżnić? Hmm. <laughs>
Hmm.
W myślach można. Co ty masz?
Badyl bije wszystko.
<laughs> Shit, no dobra, to idę. <laughs> Życz mi powodzenia.
Okej, powodzenia.
Trzy, dwa, jeden. <gasps>
Lecę, lecę!
O shit! A, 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 na pomoc!
Oj, fuck!
Pieprzone, niewychowane dzieciaki!
Dobra, koniec ammo, koniec ammo, koniec ammo. Yy.
No, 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 no. Jest!
Dobrze, pięknie.
O! Całe dwa magazynki straciłem na nie, no co za...
A ja muszę zrobić jakiś taki porządek w ekwipunku.
No, też mi się przydało, bo... Nie no, ja mam ten...
Pod jedynką to, pod trójką to, a pod dwójką to. Perfekt.
Nie mam, ja mam tylko do rewolweru amunicję, nic więcej. I to...
A masz sam rewolwer?
Nie, mam jeszcze kilka broni, ale już wszystkie... Bez, bez ammo.
Wystrzelane.
Trudno, no.
Oh, god damn it.
O, fuck.
Biedny Maksiu.
O, god damn. Nie, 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 ja... <laughs> O Boże. O, widzę jak... Widzę jednego, widzę, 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 czekaj, czekaj.
E, co, gdzie widzisz?
Rozwalę go, rozwalę go. Aaaa! Jest, za załatwiłem go, okej. Dobra. Oh shit.
Rozdział dziesiąty.
Rozdzielamy się, ja idę w prawo.
Okej.
Cześć.
Eee...
<laughs>
<laughs> Oh my goodness. O! Mój, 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 mój!
Oh yeah! Dobrze, no bierz to sobie, no. Ja idę dalej w takim razie.
Profilaktycznie reload, żeby nie było.
Okay. No to teraz ty idziesz pierwszy w takim razie. Ostatnio było...
Albo nie, Max, mam pomysł.
Co? Razem.
Zamiast się bać i cykać, to ja proponuję zrobić to profesjonalnie, tak jak w słocie.
Co, jeszcze raz? Czyli...
trzy, dwa, jeden. Move, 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 go, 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 go!
Go, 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 go! Free! Clear? <laughs>
Clear! Oh, clear!
Zabrałeś mi znowu ammo.
Eee, w sumie to cały karabin.
Mydło! Chcesz się schylić po mydło?
Mmm. Coś sugerujesz?
O, Carton Head, oh no. Bam.
Jaki karton head? To jest Slender.
To jest Carton Head!
Slender.
U mnie to był Carton Head.
Slender.
Widziałeś w życiu?
Przecież ewidentnie widać, że to jest nasz kochany Sławciu.
Jasne, z kartonem na głowie.
Tak, dla niepoznaki założył karton, żeby go nie poznali.
Żeby go ludzie nie poznali. <laughs> um, poczekaj chwilkę, tylko sobie
A ja sobie ogarnę też przy okazji właśnie.
wezmę pałkę.
Mmm, pałkę.
No. Pałkę.
Mm, pałkę.
Ty, coś tu się zmieniło? Czy mi się wydaje? Bo tu troszkę... Nie pamiętam, żeby taki, ro...
Nie, nic się nie zmieniło.
taki rozkład pomieszczeń tutaj był? Nie.
Tak, taki był tu rozkład pomieszczeń.
Gdzie jesteś? A, tutaj.
Yy, mam całkiem dużo amunicji do aktualnie dzierżonej broni, jakbyś chciał wiedzieć.
No, bardzo chętnie, tak naprawdę. Dzięki za taką informację. A ja nie mam nic.
<laughs> Cóż, mówi się shit happens.
Daj mi coś znaleźć, no.
A, cii,
Co?
coś słyszałem. Ktoś jakby drzwi otwierał. Nie, nie idź tam.
To ja otwierałem drzwi. <laughs> Hello. Oh shit! Nienawidzę ich, nienawidzę.
Coś mówiłeś?
<laughs> Już jestem. Nie, serio, jak zobaczę jakąś amunicję, to weź daj mi ją zebrać, okej? Okej.
Mm, zastanowię się.
Okej. No proszę.
E, masz amunicję tutaj. Niech ci już będzie.
<laughs> Jej. E, okej, dobra. E, morfinkę, morfinkę możesz wziąć.
Tutaj. E, mam już jedną.
Okej.
Plus jeszcze prawie pełne zdrowie, także prędko mi się nie przyda.
Kurde, dobrze nam idzie, yeah!
No, czyli tak tylko na początku był taki Saigon.
No. Czekaj, tylko sobie wezmę.
To była taka swego rodzaju, wiesz, demotywacja do dalszej gry.
Za... No, ale nas nic nie, nie zdemotywuje.
Nas nie dogoniat!
Okej.
No i elegancko, teraz taki progres to ja rozumiem.
Oh shit!
Le, le, le. O,
Bang! Ała.
Wy małe parszywe dranie. Zero kultury jakiejkolwiek. Dobra, to ja wiesz co, proponuję przeszukać dokładnie te wszystkie pomieszczenia tutaj.
Co ten człowiek? Wszystkie pomieszczenia, tak? Jestem za. Znalazłem morfinkę, która mi się nie przyda, ale to możesz sobie go wziąć.
E, znalazłem karabin snajperski. W sumie G czterdzieści trzy albo coś.
Poczekaj.
Nie, tylko nie wariat z piłą.
Co? Znowu go słyszysz?
Tak. Człowiek piła.
Gdzie? Nie, ja, ja go nie słyszę. Co?
Nie. Nic, nic, naprawdę nic.
Co?
Ten trup tutaj to... On tak leżał sobie po prostu.
Co? O Jezu, weź mnie, <laughs> weź mnie nie strasz. Kompletnie się zatrzymałem i nie wiedziałem, co jest grane. A to te gnojki, Boże święty. No wszystko mi zabierasz znowu.
Ale ja potrzebuję.
Mhm, ja też. Nie jesteś sam.
Ja tak moc, mocniej potrzebuję.
Bóg nakazał się dzielić. Nie wiem, czy wiesz o tym. No chyba, że jesteś ateistą, no to wtedy to tu wszystko tłumaczy.
Mm. Ja nie jestem jakiś specjalnie proreligijny i... Patyku, muszę cię wyrzucić.
O!
Wybacz.
Inwentory full.
Spędziliśmy razem wiele przygód.
<laughs> Zostawiasz go samego. Zobacz na niego.
E, słyszysz?
Oh shit. No i widzisz, ro rozgniewałeś go. Zostawiłeś patyk i kurczę wezwał kumpla.
Nie, on był już wcześniej. Spokojnie. Spokojnie. A, coś tam...
On, on gdzieś tu jest. On gdzieś tu jest na bank.
Możliwe.
<laughs> Weź złap mnie za, złap mnie za rękę, proszę.
Tutaj czysto? Spaduwa!
<laughs> A! O Jezus! Wow, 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 wow. Fuck. Sorry za przeciążenie mikrofonu. <laughs> O je.
Dobrze ci tak! Dobrze ci tak!
Daj,
To kara za twoje homoseksualne skłonności.
o, daj mi chwilkę, daj mi chwilkę, muszę dojść do siebie. O, fuck.
Mhm.
Ciary. Okej, już jest okej. Okay. O. Boże. <laughs>
Czysto, czysto, czysto.
Ej, nic nie ma, żadnej amunicji. Ej, z tamtych drzwi wyskoczył, pamiętam.
E, e, e. Nie, to chyba było piętro wyżej.
Na pewno. Okej, tutaj nic nie ma. Wszystko clear. Wszystko wyczyścili.
Piętro.
Poprzed... Poprzedni gracze chyba wyczyścili tutaj.
Piętro, ostrożnie.
<laughs> O, on jest! On tam jest! On tam jest! To nie on. A! A! O, to nie.
Dobra, jeden pad. Drugi leży.
Gdzieś ten z piłą musi tutaj być.
Ja jeszcze trochę amunicji do strzelby mam, także spokojnie. O, cześć.
Hej, hej.
Na pewno tutaj nie ma tego człowieka piły naszego. O!
Co? Co jest grane?
Fuck, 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 fuck!
Dobra, wsparłem cię tym razem. W końcu, kurczę, kogoś zabiłem. Ej! Znowu Simon się pojawił. Co jest grane? O! Simon!
O fuck!
Simon z shotgunem!
Spokojnie, ja też mam.
Szybko!
O fuck, nie, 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 nie.
Co tu robi? Fuck, już nie mam ammunition!
O,
Co tu robi Simon z shotgunem? No! No! Jest! Załatwiłem go!
Jest!
Jest!
Udało się. Świetna robota.
Oh shit!
Muszę się uleczyć.
Ja tak samo!
trzy H P.
Co tutaj robił Simon do cholery?
E, tak miało być chyba.
No nie wiem.
A dalej jest ten tam, tam gdzieś ten koleś z piłą, tylko gdzie? O! Tego szukałem.
Mm.
Ej, ja mam broń, którą potrafię zabić. Także no, tak zwany przywilej korzyści.
No ja shotguna... Ja, no nie, ja shotguna nie mam, także spoko. Nie, no dobrze, ja shotguna nie mam, także okej, mogłeś go, mogłeś sobie to wziąć.
Dobra, idziemy zmierzyć się z człowiekiem piłą.
Ale ja mam tylko pałkę!
E, czekaj.
On ma piłę.
Tam jest.
Jest, tak, widziałem go. Oh shit, czy ja mam go zwabić tutaj?
Eee... A czekaj, zobaczę.
Dobra, i... Nie, no nie trafisz go. Masz jeszcze coś na piętrze?
E, tam tylko są te drzwi niestety. A może po prostu mamy iść dalej albo coś.
Oh shit, oh shit.
Ja bym go olał zwyczajnie.
Oh shit. Co teraz? Wiesz co? Nie, zrobimy tak. E, ja... Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
E, czekaj, już idę na górę.
Chodź do mnie, chodź, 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 chodź. Mam plan. Mam, mam super plan, ekstra plan. Ja, ja pójdę tędy.
Aż się boję. No.
Tymi drzwiami. On za mną pójdzie, a ty w tym czasie pójdziesz tędy.
No i?
No i spróbujesz znaleźć jakieś wyjście. A ja będę się z nim ganiał tutaj.
Aha, okej. Mi to pasuje.
Wszystko jasne?
No, leć.
Dzień dobry. O! A! A! Chyba za tobą pobiegł? Nie! Pobiegł za mną! Jestem zamknięty w pokoju!
O, matko.
Zginąłem, zginąłem. Cały mój inwentarz. No!
Ale spójrz, to, ale spójrz na to z pozytywnej strony. Przynajmniej teraz będziesz mógł.
Znalazłeś drogę?
Niestety nic nie znalazłem.
Serio?
E, tylko drzwi się zamkną. Wow!
Nie, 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 nie daj się zabić, nie daj się zabić. Gdzie jesteś?
Żyję!
Gdzie jesteś?
Ym, z zabarykadowanymi drzwiami. Za nimi, w sensie.
Czekaj, bo ja... Gdzieś ty pobiegł?
Nie wiem, ale tutaj są na pewno takie drzwi, które widzę, że można rozwalić je. Bo są zareglowane deską niby, który... ale wiem, że da się ją rozwalić.
Kurczę. Wow, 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 co to było? Ej, słyszałem twój strzał.
E, to ja.
Jesteś gdzieś blisko. Gdzie ty jesteś? Kurczę, nie widzę cię.
Tutaj.
Tutaj to znaczy gdzie?
E, Max piętro niżej.
Piętro niżej!
E, w sensie, że na parterze tego budynku tutaj. A ten, a ten piłamen gdzie jest?
Ej, tu można wyjść przez okno! A! Ła, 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 ła.
Gdzie?
Tam na tym, na tym piętrze, gdzie jest gościu z piłą, tam jest wyjście przez okno, ale nie wiem, czy to ma jakiś związek z fabułą.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Oh shit. Czekaj, wchodzę z powrotem do budynku.
E, e, co?
Nie. Nie.
Jest, widziałem cię! Ej, stój, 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 zawróć się! Jest, tutaj!
Okej, świetnie.
Chodź, tutaj jest wyjście. Tylko nie wiem, czy to... Tutaj mamy iść na pewno?
Probably.
A!
Hec.
Czekaj, tutaj jest... Coś... Amunicja do shotguna! Amunicja do shotguna jest tutaj, chodź! Tu, wyjdź, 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 tutaj, w tym pokoju.
Eee, okej. No, tylko... Wypuść.
Tylko coś cię, coś cię może tam zaskoczyć.
Puśćcie mnie.
Coś mi się wydaje.
Nie, nic.
Na pewno? Dobra.
Na pewno. Nic tu nie było. No, no! Wchodź!
Dobra. Idziemy dalej.
A poczekaj, a...
What the fuck, co jest? A to ten po cholerę marnujesz na niego ammo.
E, kwestia bezpieczeństwa.
O hej! O shit. Koniec ammo. Ała! Pomógłbyś! <laughs> Jezus!
Pomagam.
Serio? Nie mam nawet...
O Jezu! Fuck! Nie, nie, nie! Zaciąłem!
A ja nie mam nawet apteczki przy sobie. O shit, co to było?
O fuck! E, otworzyły się te drzwi tutaj.
Dobra, tutaj w recepcji może coś być.
Nie, nic nie ma.
Nie ma na pewno.
A na ławkach tutaj może. I chyba mamy tędy wyjść, czy coś.
Apteczka jakaś, apteczka. Masz tu jakąś apteczkę? Nie ma nic, serio?
Zero, nul. Wiem, że tutaj mamy iść. Max, tu! Brama!
Wiem, wiem, widzę, widzę. Tylko, tylko szukam czegoś, no.
Tu, tu.
Naprawdę jestem w wielkiej potrzebie.
A.
Ech.
W wielkiej potrzebie.
Dobra, idziemy. Mam tylko, mam tylko badyla, nie mogę. No!
A, a, okej. Ja miałem aktywować.
Tak. Jesteś aktywator, bo jak ty aktywujesz, to chyba nie wywala.